Ok, witam wszystkich ponownie. Runda druga, Piaggio 500. Silniczek sprawdzamy. Zdemontowałem sobie gaźniczek. Zakupiłem taki sobie fajny manometr. Kurczę, słuchajcie, 12 funtów, 60, no 60 zł około. No rewelacja, nie? Końcóweczki, gumeczki dociskowe. Piękna sprawa, a tak ułatwia życie, że masakra, nie? No i od tego zacząłem, nie? Rozrusznik jest wstawiony, cały gaźniczek wymontowany, cała wiązka, jeszcze tu takie, o, bo takie właśnie w takim stanie. Kabelki są, to trzeba to wszystko wymienić. Będzie ten silnik siedział tam. No na razie wygląda to. Podejrzewam, że też muszę bak wyjąć i wyczyścić, bo tam podejrzewam, że w środku mazut już zamiast benzyny. Trzeba będzie to wyjąć. Wszystkie te styki przy kontaktem przesiepać, przesprejować. No i generalnie on ma siedzieć ten, ma siedzieć tam. Powiem wam szczerze, że rozbierałem go już tak jakoś takoś, kurczę, no z 6 miesiąców temu. No jednak już pamięć nie ta, ale mam zdjęcia, porobiłem sporo zdjęć, filmików, krok po kroku. Dojdziemy do wszystkiego. Kompresja ładna, już właśnie chciałem spróbować teraz, bo sprawdzałem już wcześniej. Ładna, tak mi się wydaje, że ładna. Teraz nie mam innej ręki, żeby to nagrać, ale tak weźmiemy sobie tutaj. O, złapiemy masę. Zaraz chwilę, może jakoś tak zrobię, żeby to było widać. No dupa, nie zrobię. <clears throat> Ani tak, ani tak. No nie, no widzę, że większość ludzi tych, co nagrywa takie vlogi, takie te, to już wiemy, o czym mówią. Jak mnie osobiście też to nieraz wkurza, <laughs> jak gdzieś macha tym telefonem, ale no może faktycznie trzeba będzie kupić jakiś stojak do tego, jak się rozkręcę z tym nagrywaniem. No dobra, plus sobie tu załapiemy jakoś. O, będziemy klepać masą. Zobaczymy co... O. Dobra. Jedziemy. Ile nam tu nastukało? 9, 9 kg centymetr PSI 125. Tak, 9, 9, ale kilogram centymetr to chyba to jest podawane. Niektórzy mówią PSI, ale PSI to jest ta czarna obwódka, czyli to będzie 9 kg na centymetr. Ciekawe, zaraz przeliczymy, sprawdzimy, czy to jest poprawnie, czy niepoprawnie. Wydaje mi się, że poprawnie. Teraz sobie książkę jeszcze otworzę, może tu coś jest jakaś informacja w tej książce. Wydaje mi się, że to jest poprawny wynik. Nie najgorszy. Ładnie bełkocze.
Więc co, no nie będę się czaił. Kleka ładnie, zamyka ładnie. Dochodzi do dziewiąteczki ładnie. Zaraz sobie dokładnie sprawdzę parametry. Myślę, że trzeba go wrzucać, no. Trzeba go peklować w tą ramę, że coś z tego będzie. Nie wiem, jak jest, bo tu jest, kurczę, słuchajcie, to jest taki fajny gaźniczek. To już chyba jest na takim, wydaje mi się, że nawet chyba nie wydaje mi się, tylko jestem pewien, na wtrysku jednopunktowym. Tak, to jest wtryskiwacz jednopunktowy, to jest powrót, to jest... Wspominam jeszcze raz, że jestem amatorem, <laughs> że to są tylko wyłącznie z filmów oglądanych, z wykształcenia jestem technik ochrony środowiska, technolog wody, ale zawsze miałem zamiłowanie do takiej właśnie mechaniki, mnie to kręciło, a tak normalnie jestem budowlańcem. I tutaj jestem raczej ten dobry w tej dziedzinie, a mechanika to moje hobby, jak już wcześniej wspominałem. I tak, to jest wtrysk jednopunktowy. Kurczę, to powinno iść jak burza. Muszę sprawdzić, ile to ma koni ten silnik. Także to w ogóle... To mnie trochę zaniepokoiło to, że to osmolone takie trochę jest w środku, ta klapka. I to mnie trochę zaniepokoiło, bo chyba mi się wydaje, że nie powinna być taka osmolona. Może to nie, no to jest typowo osmolenie. To jakby... No zobaczymy, zobaczymy. Tak wygląda gaźniczek, tak wygląda to. Jak macie jakieś uwagi, bardzo proszę do komentarzy. Może ktoś mi coś pomoże, może ktoś coś podpowie. Tam mam taki problem jeszcze z Piaggio 125. Jakby ktoś wszedł na inny film mój i mógł mi doradzić coś z znawców, bardzo proszę. No nic, 9 jest. Wrzucamy to do ramy, będziemy kręcić dalej. See ya.